Cześć, nazywam się Adam i dzisiaj Wam zaprezentuję bezprzewodowy mikrofon RLAKY model A T sześć sześć osiem. Zapraszam. Wiemy, jak nagłośnienie jest bardzo potrzebne podczas nagrywania vlogów, e, gameplayów e, czy czegokolwiek. Dlatego ja sobie zakupiłem e, bezprzewodowy mikrofon. Niby nie kosztował za dużo, ale jakość jest warta swojej ceny. Więc najpierw zobaczymy, co jest w opakowaniu, a później przetestujemy go. W skład zestawu wchodzą mikrofon na krawat albo na koszulę, jak to woli, odbiornik z wejściem sześć i trzy jacka. Ja proponuję, żebyście sobie zakupili taką oczywiście przejściówkę, tak jak ja mam, z sześć i trzy jacka na trzy i pół. Wtedy nie ma problemu i wtedy sobie podłączamy i możemy podpiąć pod, oczywiście pod lustrzankę, pod kamerę, czy co tam macie. Mamy baterię, która mniejsza jest oczywiście do odbiornika, a druga jest bezpośrednio do przetwornika. Przetwornika. No i ten przetwornik niby. Nie wiem, widać, widać. No i baterię wkładamy sobie tutaj. Pamiętając oczywiście co plus, a co minus. Zamykamy obudowę. Tak, o. Teraz zobaczmy, że zaświecą nam się. Powinna nam się zaświecić lampeczka kontroli, że jest. O, było mrugnięcie, czyli działa. I tak samo oczywiście z tym. Baterię tutaj wkładamy. Tutaj. Mamy włożoną baterię. I tutaj tak samo powinna nam się zapalić dioda. O, mamy lampkę, że jest wszystko w porządku. Teraz przetestujemy nasz oczywiście zestaw. Kiedy rozpakowaliśmy nasze gadżety, możemy wziąć się za podłączanie sprzętu. Więc tak, mikrofon podłączamy sobie do transmitera.
Wkładając tutaj oczywiście mikrofon, tą ładną odbiornik sobie musimy podpiąć do aparatu lustrzanki bądź kamery. No w moim przypadku jest to tutaj z boku. I teraz słychać mnie na bezprzewodowym mikrofonie typu RLAKY modelu A T sześć sześć osiem. Na przykład sobie możemy podpiąć ten mikrofon o do polóweczki, tutaj kołnierzyka, a najlepiej tak, żeby nigdzie nam nie przeszkadzał, nie dotykał. No i mamy mikrofon. E, jeszcze nie powiedziałem Wam, ale e, ilość metrów, e, których możemy swobodnie sobie przechodzić, to jest tak dwadzieścia trzydzieści metrów, tak jak informuje nam o tym producent na swojej stronie internetowej. Sprawdzimy także go któregoś razu w plenerze, ale póki co się żegnam z Wami i dziękuję za recenzję. E, Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, to jest mój pierwszy filmik, mam nadzieję, że w miarę wyszedł. No i do zobaczenia.